W zimnych salach Escorialu echa modlitw próbują powstrzymać los zapisany w błękitnych żyłach. Na zewnątrz Madryt wrze od plotek o czarach, podczas gdy monarcha kurczy się szybciej niż świece w relikwiarzu. Zegar wybija kolejne godziny, lecz królewskie ciało zdaje się utkwić pomiędzy tym światem a innym, gdzie dziedzictwo krwi ciąży niczym klątwa. A gdy rozlegnie się ostatnie uderzenie, nie tylko człowiek upadnie, runie całe imperium. Witajcie, podróżnicy historii. Spojrzałbyś w lustro, gdybyś wiedział, że twoja własna krew spiskuje przeciwko tobie. Dziś opowiemy o smutnym końcu Karola II Hiszpańskiego, króla zaklętego. Zostawcie już teraz super like, a bez dalszej zwłoki zaczynamy film. Splątane korzenie w pustce. Habsburgowie wznosili marmurowe pałace i tkali srebrne korony, lecz ich fundamenty były opowieściami o małżeństwach między kuzynami, zapisanymi po łacinie w języku prawniczym. Każdy związek kazirodczy dodawał kolejny ziarenko piasku do genetycznej klepsydry domu królewskiego. Kiedy w Madrycie w roku 1661 narodził się Karol II, wystarczył uważny rzut oka, by dostrzec pęknięcia imperium odbijające się w rysach noworodka. Niesymetryczne oczy, gruby język, wydłużony podbródek przypominający grot włóczni. Dwór jednak wolał zatkać uszy na szepty medyków. Rozbrzmiały trąby, zapłonęły świece i przysięgano, że dzieciństwo księcia będzie cudowne. Nie było. Między gorączkami, konwulsjami i dietami złożonymi z czekolady i bursztynu, królewicz rósł bardziej w modlitwach niż w ciele. Niemiecki spowiednik, ojciec Nithard, który rządził w imieniu regentki Marianny Austriackiej, zapisał w dzienniku: jedna noc modlitw warta jest więcej niż całe złoto Ameryki. Tymczasem w Salamance uniwersyteccy lekarze wskazywali zakazane słowo, kazirodztwo, jako przyczynę jego dolegliwości. Ale władza widziała polityczną wartość w milczeniu. Dlatego za każdym razem, gdy mały Karol zataczał się po korytarzach Alcazaru, Dworzanie spieszyli z poprawianiem gobelinów i maskowali chwiejny chód salwą bębnów. W monarchii, w której ciało króla wyznaczało zdrowie państwa, przyznanie się do słabości oznaczało przyznanie się do upadku. A upadek był słowem, którego Hiszpania nie mogła wypowiedzieć na głos. Pod ogromnymi flamandzkimi żyrandolami echa szeptów niosły się ciężko niczym niewidzialny ołów. Ciało umierające za życia. Dojrzewanie Karola przypominało niekończącą się mszę, przerywaną upustami krwi, maściami z rtęci i zaleceniami postów. W wieku 7 lat paziowie musieli podtrzymywać mu ramiona, by się nie przewrócił. Mając 15 lat, nadal przekręcał litery w swoim imieniu. Słynny podbródek Habsburgów, wydłużony pod niemożliwym kątem, uniemożliwiał żucie mięsa. Zupy z kurczaka odbijały się od podniebienia niczym kamienie. Gdy wypadły mu pierwsze zęby, królewski dentysta, brat Diego, opisał korzeń bardziej skręcony niż tysiącletnia oliwka. Między napadami epilepsji młodzieniec spędzał godziny w ciemnym pokoju, słuchając muzyki lutni przywiezionych z Flandrii. Wzdychał, że dźwięki odpędzają francuskie czarownice. Włoscy lekarze nakładali okłady z żmij. Kastylijscy chirurdzy zalecali wyrwanie połowy zębów, by zrobić miejsce dla języka. Nic nie pomagało. W roku 1679 dyplomaci naciskali na małżeństwo z Marią Ludwiką Orleańską, siostrzenicą Ludwika XIV. Księżniczka stanęła w noc poślubną przed drżącym królem, pokrytym talizmanami przeciwko impotencji. Po 6 latach bez dziedzica dwór przypisywał frustrację flamandzkiemu czarowi, nigdy stanowi monarchy. Owdowiawszy, Karol ożenił się ponownie w roku 1697 z Marią Anną z Neuburga, która twierdziła, że rozmawia bezpośrednio ze świętymi, też bez skutku. Tymczasem angielski ambasador Lord Stanhope wysyłał raporty do Londynu, opisując monarchę jako szkielet odziany w aksamit. Te zewnętrzne lamenty otwierały wewnętrzne pęknięcia. Ministrowie obawiali się, że książę Józef, nieślubny przyrodni brat, zostanie ogłoszony, by ocalić dynastię. Ale imienia Józefa nie śmiano nawet wypowiadać publicznie. Ostatnie dni króla zaklętego.
Jesień pokryła Madryt liśćmi w kolorze rdzy, gdy ciało Karola, mającego już prawie 40 lat, zaczęło rozpadać się jak wilgotny pergamin. We wrześniu roku 1700 potrzebował poduszek, by utrzymać głowę, i służących, którzy przewracali strony psalmów. Krótki oddech, przezroczysta skóra, zapadnięte oczy przypominające wyschnięte jeziora. Szeptał o koszmarach, w których diabły wysysały mu krew. Budził się z krzykiem i kazał poświęcić całą wodę w pałacu. Flamandzcy lekarze zdiagnozowali skrajną kacheksję. Toledańscy aptekarze przepisali eliksir z koralu z Porto. Każdy łyk palił jak ogień, ale gorączka się utrzymywała. Aby odpędzić czary, otwierano ściany i palono podejrzane portrety. Maria Anna z Neuburga sprowadziła relikwie niemieckich świętych, które miały pokonać francuskie czarownice. Fizyczna słabość zatruwała politykę. Doradcy tworzyli frakcje, Francuzi szeptali o zwycięstwie. Austriacy odprawiali nowenny. 24 października, po długim czuwaniu, Karol podpisał testament, wskazując Filipa Andegaweńskiego. Napisał go drżącą ręką, lecz ministrowie czytali atrament, jakby to było żelazo. O świcie 1 listopada dzwony Almudeny zabiły żałobnie, zanim mieszkańcy Madrytu poznali powód. Sekcja zwłok przeprowadzona przy oliwnych lampach opisała skurczone serce, zniszczone płuca, zgniły żołądek i mózg zalany płynem. Ciężkie powietrze w sali zdawało się zatrzymywać ostatni oddech Habsburga. Gdy płomień świecy zadrżał, zakończyła się również wiekowa hiszpańska dynastia. W oddali wyły psy, jakby ogłaszały koniec całego świata. Gdy westchnienie rozpala wojnę. Bez bezpośredniego następcy testament Karola eksplodował jak suchy proch w salonach Europy. Paryż wznosił toasty, widząc Filipa Andegaweńskiego wybranego na króla, Filipa V. Wiedeń odpowiedział mobilizacją regimentów, obawiając się francuskiego oblężenia nad Dunajem. W Londynie lord Godolphin mówił o kontynentalnej równowadze, jakby to była lina nad przepaścią. Wojna o sukcesję hiszpańską rozpoczęła się w lipcu roku 1701. Bitwy rozdarły Flandrię, Lombardię i Andaluzję. W Katalonii mieszczaństwo handlowało z Anglikami, modląc się jednocześnie za starego cesarza austriackiego. Na morzach admirał Rooke zdobył Gibraltar. W Nowym Świecie burbońscy korsarze atakowali Veracruz. Każdy front płonął jak gorączka odziedziczona po ciele zmarłego króla.
Zaskakująco wejście Bourbonów przyniosło reformy. Nowe taryfy na srebro z Indii, reorganizację floty, stworzenie loterii na potrzeby wojny. Lecz koszt ludzki był kolosalny. Szacuje się ponad 500 000 ofiar wśród żołnierzy i cywilów, a także złupione miasta jak Saragossa i Tortosa. W roku 1713 traktaty utrechckie przypieczętowały pokój, potwierdzając Filipa V na tronie, lecz oddając Anglikom Minorkę oraz prawo asiento, legalizujące handel afrykańskimi niewolnikami do hiszpańskich kolonii. W ten sposób genetyczny koniec Karola przekształcił się w globalne przetasowanie gospodarcze. Kiedy po latach kronikarze wspominali króla zaklętego, opisywali go jako źródło przemian, których nawet nie podejrzewał. W istocie jego kruche serce wypompowało ostatnią kroplę starego imperium, torując drogę dla Hiszpanii zmodernizowanej, lecz zależnej od rywalizujących potęg. A taka cena trwa do dziś. I tak dotarliśmy do końca kolejnej podróży. Gdybyś był monarchą, postawiłbyś na małżeństwa między kuzynami, czy oddałbyś tron przypadkowi potęg? Twoja perspektywa jest dla nas cenna. Zostaw komentarz i dołącz do rozmowy. Nie zapomnij zostawić lajka. To on zasila ten kanał bardziej niż alchemiczne mikstury. Jeśli film był wartościowy, udostępnij go znajomemu, który wciąż uważa genealogię za nudną. Pozostańcie w pokoju, zostańcie z Bogiem.